Siema, jesteście na kanale Droniu_TheDreamer. Dawno trochę filmu nie było. Już no ładne 3 tygodnie. 3 tygodnie? Można tak to nazwać, prawie 3 tygodnie. Ale nie odpuszczałem z treningami. Po prostu nie nagrywałem odcinków, bo nie miałem totalnie pomysłu z czego. Po tych mistrzostwach Polski amatorów chciałem chwilę odpocząć. Ogólnie, bo ogólnie podsumowując wyszło dobrze. Sam byłem zaskoczony, że juniorów całkowicie podbiłem. Chciałem dać się 100% i wyszło dobrze. Teraz co? Wracam ze sparingami i pracujemy na dalsze osiągnięcia, żeby zdobywać je, bo mam wyższe cele teraz i warto je będzie spełniać, bo są piękne, piękne uczucia dosłownie. Pierwszy raz w życiu takie złoto zdobyć, no. No to jest totalnie co inne odczucie niż cały czas być pod podiumem, dosłownie. To jest totalnie co innego. Ale dobra, teraz jak forma jest spoko ogólnie. W sensie, jak zobaczyłem po treningach moich, to ogólnie utrzymuję się. Zobaczymy, jak to będzie przy stole teraz, bo no z miesiąc mnie nie było na sparingach. Ładny miesiąc? Coś takiego, bo 2 tygodnie przed tym już nie sparingowałem. Potem teraz ta przerwa. No, trochę czasu mi nie było. Ale także co? Jazda, zobaczymy, jak to będzie.
Ja bym takie tydzień nie dopuszczał do kurwa do tego.
Nie dostanę.
Ja sobie myślę,
Dlatego pamiętaj, żeby zacząć z nadgarstkiem, bo to zaczyna się
To jest różnica.
Ja nie mogę z tym brakowem się. Bo ja nie mogę utrzymać ciebie wtedy. No ja nie mogę.
Potem to To prawda.
Cały czas wali Po prostu ścięgno nie wytrzymało naprężenia.
Od kości. Ale same ścięgno było całe.
Nie, ono się rozerwało, ale nie jest tak, że ono jest szyte ścięgno do ścięgna, tylko naciągnięte i ono skręcone ścięgno. Ono się w całej długości oderwało od kości.
Z tobą nie mam szansy teraz.
Nie, bo dalej potrzeba było.
Nie, wiesz, co się dzieje, jak ty mnie naciągasz?
I po prostu leci.
Ten fizjoterapeuta, tak?
Вот это. Главное, не переусердствуй, потому что потом будет, блядь, месяц заживать надо. Типа первый раз вообще, типа если ты сейчас уже чувствуешь какие-то дискомфорты, то лучше закончи, чтобы ты через неделю опять пришел. Серьезно.
Trudno jest, kurwa. Dosłownie, dobra naprawa telewizji dwóch działających. Dobra. No tak to ja mogę pracować, jak
Elo. Ogólnie te zakończenie nagrałem już po sparingu i to dzień później, ponieważ już tam byłem wcześniej wymęczony. Jeszcze powrót był taki, no nawet okej, ale no na wymęczenie to jest trochę co innego, inne odczucie.
Podsumowując ogólnie sparring. Było spoko. Z formą czuję, że stoję, że nie straciłem zbytnio sił tak. Było tam dużo takich mocnych, silnych chłopów. Z Bartkiem troszeczkę na Kings Move jego powalczyłem. <laughs> Ciężko bardzo, jeżeli on ma takiego side pressa. Naprawdę, bez nadgarstka, te pchanie jego to jest no coś potężnego do walki. Tam jeszcze miałem walkę tam ogólnie z Maurycem trochę potrenowałem. No Maurycy to jego back pressure, no to na razie nie mój poziom, ale to trochę inna kategoria wagowa, bo Maurycy troszeczkę wagę ma taką trochę wyższą. I to siłowo to naprawdę wychodzi, bo dosłownie on całą moją konstrukcję wyciąga. Całą konstrukcję mi. Więc ja nawet nie mam jak się spiąć, żeby to utrzymać dobrze. Jedynie co to może trochę w haku go tak podtrzymałem, ale na top roll nie. To nie wychodzi po prostu. Jeszcze miałem walkę z takim jednym chłopem, nie poznałem jego imienia totalnie, zapomniałem go totalnie o to zapytać. Ale też bardzo sztywne ruchy, no sztywny ruch bardzo, taki betonowy wręcz, ma taką bazę zbudowaną bardzo dobrze. Także co? No, było dobrze. Teraz tylko się rozwijać i w nową kategorię wiekową wjechać mocno, bo teraz będzie junior do 21 lat. Także co? Będzie dobra przygoda. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli chcecie więcej, to dajcie znać w komentarzu i tam dajcie jakieś ogólnie zdanie swoje na temat tych sparingów. Jeżeli wam się spodobało, to co? Łapa, może nie ma już tej jakości, bo zmęczony, ale nieważne. Sub, comment i jedziemy z kolejnymi odcinkami. Elo!